Ej, yo, ej, yo, ej, yo, ej, yo, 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 yo. Ej, yo, to jest chore. Dobra, o. Nie no, chore, chore. Dawno streama nie było. Witam bardzo serdecznie. What? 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 Dobra, jest git, jest git, jest w miarę git. Niesamowite ujęcie. Kibelek mi się skończył. O Boże, Bożenko, Boże, Bożenko. Jestem już. Dobra, ej yo, ej yo, ej yo. Ej yo, ej yo, ej yo, ej yo, ej yo, ej yo. Ła, ła, ła. Dobra, działa mi tu coś, działa, wszystko działa, działa. Boże Chryste Panie. Mam mój taki, o kurwa, co tu się odjebało? Co tu się od Janie Pawliło? Co tu się... Czekaj, bo tu się coś od Janie Pawliło i mi się to nie podoba. Trzeba sobie poprawić to. Coś się od Janie Pawliło. Dobra, git, w miarę. Chociaż czekaj na chwilę.
Dobra, działa mniej więcej, jest git. Tak może być. Yo, ej, yo. Yo, działa, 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 działa chyba wszystko. Mamy zapasik pićka. I gramy w League of Graven. League of Graven. Rankedzik solo duo. CCK se zagram lutowe. Maśnie. Ja już widzę, muszę poprawić szybki, szybki tutaj zakończenie transmisji.